Siemanko, z tej strony Luters, witam was w kolejnym odcinku z pomarańczowego delivery. No i dzisiaj mamy gościa specjalnego, Przeprzemek. Tak jest, przyjechał specjalnie z Krakowa, żeby nagrać, jak wygląda praca w pomarańczowej korporacji. Tutaj w prawo, w prawo. Ło. Także będziemy dzisiaj we dwóch cisnąć. No i na dzień dobry idealne zamówienie, żeby pokazać, jak wygląda praca w pomarańczowej korporacji, ponieważ mamy zamówienie z Tudu za dwieście pięćdziesiąt złotych, a z tym pojedziemy na Przemysłową. Także no idealne zamówienie do korporacji o jedenastej. A i ogólnie pogoda nam się też udała idealna, żeby pokazać, jak wygląda tutaj praca. Nie ma jak na odcinku do roboty, że jest słoneczko, ptaszki śpiewają. Nie, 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 jest deszcz, są prawdziwe dostawcze warunki. Ale się leje, GoPro już cały mokry. Tutaj też będzie trochę przeciskania między ludźmi. A w drugą stronę pojedziemy taką główną od Galerii Rzeszów, to zobaczysz, co się dzieje. Słuchaj, taka praca, nie? W każdych warunkach. A w zimie to nawet nie mówię. Bo przecież ja w zimie to wszystkie te kończyłem z odmarzniętymi palcami u stóp i u rąk. Dopiero musiałem kupić takie trepy, jak są do, w góry, nie? Jak się nosi. To dopiero jak kupiłem takie trepy, to mi przestały stopy odmarzać.
No, rękawiczki też, nie?
Tak, rękawiczki takie jak na snowboard normalnie, nie? To pamiętam, jak rekordowa była temperatura, to w minus dwudziestu pięciu jechałem. Ale co ciekawe, te kurtki są tak zajebiste, tutaj w prawo, te kurtki tam na drogę rowerową, te kurtki są tak zajebiste, że one w ogóle jakby nie przemakają i jeszcze no są tak grube, że po prostu nie jest w nich totalnie zimno. Dobra, słuchajcie, odebraliśmy zamówienie z Galerii Rzeszów. Generalnie to dosłownie przeważa mnie na plecy, ale nie jest źle, także mam to sam na plecach, nie przydzieliło drugiego dostawcy, a szkoda, bo byłoby fajnie pod content, nie? Wiecie, co jest najlepsze? Że Przemek przyjechał na rowerze, którym startowałem w pierwszych moich zawodach w życiu i to był mój pierwszy startowy rower, czyli Cuba M S. Sprzedałem go ze strasznym bólem i nawet uważam, że był trochę lepszy niż Cubic Carbonic. Trochę żałuję, ale ciężki był. Tutaj w prawo. I tu masz ciąg rowerowy, także na ciąg rowerowy. Możesz teraz śmiało wjechać. A, bo to jak parking. To jest ogólnie jedyne miejsce w Rzeszowie, gdzie jest ten ciąg rowerowy. Nie no, powiem wam, że warun. Warun paskudny. Zamówienie paskudne. Moje plecy odpadają. Słuchajcie, ja się zapisałem teraz na technika fizjoterapeutę. Nie pamiętam, czy już wam mówiłem, czy nie. Ale generalnie, no to moja nauczycielka mi powiedziała, że mam plecy jak czterdziestolatek już takie wyniszczone. A takie zamówienia tego nie poprawią. Wiecie, i najgorsze w tym wszystkim jest to, że ja bym sobie ubrał kurtkę, ale jest tak gorąco, że się nie da. Jest gorąco i leje.
Patrzcie, zamieniłem się generalnie z Przemkiem e, plecakiem. No to dawaj, możesz jechać. Zobaczysz, jak to jest. Patrzcie, jak się rower ugiął. Yo. O, a tutaj Kinga od Friza zaparkowała. Tylko zmieniła malowanie. Ja nie wiem, o co chodzi ogólnie, ale tutaj bardzo często stają jacyś influencerzy z Rzeszowa i w sumie spoza Rzeszowa. Bo Shelly tu jeździł, ten Koro tu jeździł, dużo osób tu jeździ. Nie wiem, co tu jest. Gdzie? Widzisz, o tym mówię. Widziałeś, jak się chciała wpieprzyć? Już zapędy. Jak widzicie, Przemek daje radę. Całkiem mu to idzie. Jak się jedzie?
Spoko.
Nie jest źle? No i dobrze. Także widzicie, całkiem mu to idzie jakoś. Opowiem wam, że na pierwsze zamówienie w życiu <laughs> to trochę balastu ma. Generalnie. Zaraz się pewnie zmienimy. No bo to jest, jakby nie patrzeć, moja praca i mi za to płacą. Ale tak to wygląda. Ogólnie czuję się, jakbym miał szkolenie kapitańskie, mimo że nie jestem kapitanem. Aczkolwiek uważam, że powinienem być. Tak nieskromnie mówiąc. Bo w sumie <laughs> większość osób podchodziło i jest taka dziesiątka najbardziej doświadczonych i jestem w tej dziesiątce. Także no. Poza tym, no kto by nie chciał mieć szkolenia z gościem z TikToka i z YouTube'a. Każdy by chciał. Ogólnie jak byliśmy w Galerii Rzeszów, to się dowiedziałem, że to jest również do jakichś stałych klientów zamówienie. Bo jak powiedziałem ziomkowi, że jadę z Tudu za dwieście sześćdziesiąt złotych, to od razu powiedział poprawny adres. Także to stali klienci, no to klasyczek pyszniański, nie? Jesteśmy na miejscu, także nie wiem, czy tam pan wejdzie.
Pan proszę zostawić na recepcji, dobra?
Na recepcji.
Jak pan, jak, tak, jak wejdziecie do budynku, to proszę tam zostawić.
Dobra, okej. Dobra, dzięki.
Na recepcji.
No to wbijamy na recepcję w takim razie. No tak jest bardzo często w tych firmach, że ktoś nie wychodzi, tylko, tylko na recepcję. Także możemy wchodzić.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Przemysłowa dwa, tak?
Proszę?
Tu jest Przemysłowa dwa?
Tu jest Przemysłowa dwa i tam jest Przemysłowa dwa.
No to dobra, ale to chyba tutaj dobrze trafiliśmy.
Ja nie wiem.
Nic, mamy zostawić na recepcji, to zostawiamy. Tak nam...
Ale to lepiej radzę zadzwonić, bo się może...
Znaczy nie, dzwoniliśmy już.
Tak, tak, dzwoniliśmy.
Że to jest do biurowca może.
Tak, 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 no.
Do biurowca?
Znaczy...
A nazwisko ma pan?
Już mówię, moment, ale tu jak... Okej, no to idziemy.
Czyli zawracamy, no.
Czyli zawracamy.
Dzięki.
Ty, ale tam nie pisało czasem jeden na tym biurowcu?
Nie, dwa, dwa, było dwa.
Dwa też było?
Tak.
No to ciul, lecimy do biurowca.
To nie wiem, czy sam się z tym zabiorę.
No.
Myślę, że tak, to są tylko dwie torby takie, troszkę cięższe.
To była ta kieszonka?
Yy, tak, tu, no.
To ta, to ta górna, tak?
Sorki, bo kolegę generalnie w szkole, także...
Rozumiem.
Na spokojnie. Pierwsze zamówienie w życiu takie miał.
Tak.
Dobra.
Bardzo proszę.
Uuu, to...
To wie pan, bo to takie ciężkie, ale to na spokojnie.
Ale tak sobie wezmę. Dobra. Dzięki śliczne.
Dobra. Nie ma sprawy, do widzenia.
Do widzenia.
Mamy już kolejne w ogóle. I mamy kolejne.
I mamy kolejnego.
Kolejne jest akurat y, bardzo fajnie i logicznie zrobione. I to jest takie z tych lightowych. Bo pojedziemy teraz do K F C Witosa, które jest o tam. Także troszkę pod góreczkę.
Okej.
A stamtąd pojedziemy na Witkacego, co jest dosłownie, wystarczy przejechać na drugą stronę ulicy.
No i super.
Także fajnie i co ciekawe, jest lekkie, bo kosztuje tylko pięć dych, a dostawa chyba kosztuje dychę, więc tak naprawdę zamówienie za cztery dychy z K F C, czyli praktycznie nic. Ej, czajcie, uwaliłem sobie całe ręce smarem, jak zakładałem ten łańcuch, bo oczywiście w Bitcoinie musiał odwalić Shimano Tourney, ale na szczęście umyłem w miarę dobrze, także wracamy do Przemka i jedziemy do typka. K F C odebrane, może mogliście przy okazji zobaczyć, jak zaczynają auta dostawcze i lecimy na Witkacego. Dobra, jesteśmy już prawie na miejscu. Ej, znowu zaczyna lać. Fuck. Już było lepiej. Czyli była dziura w chmurze. Czekaj, tu jest ósemka. Hmm. Tak, ale to jest inna ulica, wiesz? Dzień dobry. Dobra, będzie ten. I Liptonek. Proszę bardzo, do widzenia. Słuchajcie, mamy kolejne, jedziemy do Starbucksa, a z niego do ulubionej klientki na sam koniec projektanta. Kusi mnie tu prze... A ja wiem, dobra, wiem o co chodzi chyba. Bo tu jest y, postój dla taksi. Dawaj tutaj lepiej. Tu jest postój dla taksi i pewnie się splui, że gość nie jest taksi, a stoi, nie?
Mhm.
Tak obstawiam.
No dużo jest tutaj takich.
Ja tu też tak stawałem, jak na Uberze robiłem. Generalnie nie wiem, czy wam mówiłem, ale jedziemy ze Starbucksa na Żmigrodzką. Także no kawał drogi, słuchajcie. Zaczynamy teraz tyranko kropka p l pod górkę. Klasyczne zamówienie. Oczywiście babka dalej nie odpisała. Gdzie? Dobrze, że już do niej dowoziłem dwa razy, to już pamiętam. Ale no sam fakt, Starbucksa na drugi koniec miasta nie oddaję. Słuchajcie, jesteśmy już na Zadupiu, to znaczy się projektancie, w moim ulubionym osiedlu w Rzeszowie. Znaczy w sumie na Przybyszówce jesteśmy, a nie w Rzeszowie. Klasyczek. Klasyczek zmianowy, no musi tutaj być. Patrzcie, tutaj mapa tego okropnego osiedla. Fu! Ale no niestety muszę tu jechać. Także ja zaraz będziemy na miejscu chyba. No i wiesz, ja mam nic nie napisane totalnie. I ostatnio tu błądziłem, szukałem ludzi, pytałem, a tu patrz. I tutaj ciasteczko.
Ojojoj.
A to nic się nie wyspało, także spoko.
Okej, dziękuję.
Dzięki, do widzenia. Słuchajcie, ogólnie złapało nam już kolejne zamówienie. Dzisiaj jest ogromny, ogromny ruch. Naprawdę. Ponieważ znowu jedziemy do oczywiście najwspanialszego szefa kuchni na Podkarpaciu, w Polsce i w ogóle. Bo jedziemy do Galerii Rzeszów, a stamtąd pojedziemy na Baczyńskiego. Także no znowu Galeria Rzeszów, klątwa Galerii Rzeszów. No Przemek nie zobaczy nic ciekawego. Niestety, będzie widział tylko Galerię Rzeszów i z tym mu się będzie Rzeszów kojarzył.
I projektanta jeszcze zobaczył. To już w ogóle, znaczy to nawet nie Rzeszów, to okolice. Się znowu zaczęło lać. Strasznie leje. Masakryczna jest ta zmiana pod względem pogody i zamówień. Mam nadzieję, że na drugą połowę, bo teraz w sumie tak stykła połowa, no nie, bo jest godzina trzynasta czterdzieści cztery. Albo tak nawet już ponad połowa. Może na te ostatnie dwie godziny się rozpogodzi i będą fajne, sensowne zamówienia. Poza obszaru najlepszego szefa kuchni. Ej, słuchajcie, jesteśmy już prawie pod G Z-em. Jak widać, ruch jak zawsze. Doskonały. Nie ma pusto. Nie, nie, tu zawsze musi być milion ludzi. Dlatego właśnie wszyscy, dlatego że właśnie słuchajcie, wszyscy, ale to absolutnie wszyscy chcą zobaczyć wyczyny najsłynniejszego szefa kuchni. Czy to jest Cupra? Nie, to nie jest Cupra, więc brakuje motywacji, będę narzekał. No i powiedz, Przemek, tak szczerze, nie znudziło ci się trochę już to miejsce?
No jeszcze nie, bo wiesz, no jestem tutaj dopiero trzeci raz, ale jakbym miał to być trzy razy dziennie,
Trzy razy to jest takie minimum. <laughs> No, jakbyś jeździł tutaj od półtora roku codziennie prawie.
no to może tak.
Masakra. dziewięć dziewięć siedem ten numer to kłopoty. <laughs> Dobra, słuchajcie, maczek odebrany. Wow. <laughs> Oj, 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 ale poszło po skrzyni biegów. Pan dziadziu chyba zapomniał, że trzeba sprzęgło jeszcze użyć. To nie automat. Klasyczne P K P pomyślisz. Nie, nie. Nic bardziej mylnego, bo my tu skręcamy. A jak ci się ogólnie na razie podoba?
To nie podoba.
<laughs> No jest. <laughs> Widzicie widzowie, teraz przynajmniej mnie rozumiecie i nie będziecie już więcej w komentarzach się ważyli pisać, że ja ciągle narzekam. Przyszedł człowiek, który nigdy tu nie pracował na dzień testowy i powiedział, że się nie podoba. Także widzicie, jak to jest. Euro Truck Simulator. Euro Truck Simulator. A tutaj mamy parkowanie Kaudi z serii jak nie parkować samochodu. W sensie jest, chyba można w ogóle parkować auto na chodniku, ale trzeba przejście zostawić. A tutaj nawet, no nie planowali tego. Właśnie nie wiem, czy to jest ten budynek, czy nie ten. Trzy różne adresy nam pokazywało generalnie.
Tak?
Tak, bo miałem w aplikacji wpisane tam Baczyńskiego siedem, nie?
Mhm.
Czyli w sumie dobry adres, bo tak jak piszę. A pokazywało, że to jest o tamten budynek, nie?
No zwykle to pokazuje tamten.
Ale bardzo fajnie, że pan firmę podał, bo właśnie po wpisaniu firmy dopiero pokazuje dobry adres.
Aha.
Także pod tym względem super. Dobra, tu będzie napój i tu jedzenie.
Mhm. Dobra.
Dziękuję ślicznie.
Ja również
Widzenia.
Do widzenia.
Pan sobie to wziął źle i to się wylewa teraz.
Tak?
Te, no, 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 o tak se pan to weźmie.
Aha.
No tutaj, najlepiej, bo tu jest ten stojak.
Aha, dobra. Dobra, dobra. Dzięki.
Widzenia. Patrz, i nawet Titus, o kur... ty.
Świetnie mi to.
Słuchaj, nie, bo ty, ty się śmiejesz, ale ja, ja nie dostaję napiwków na co dzień, nie? Także to jest dla mnie wciul duży napiwek, ja czasami w miesiącu tyle dostaję. O właśnie, bo to jest, myślę, że to jest też ciekawy temat, żeby powiedzieć widzom o napiwkach. Słuchajcie widzowie, mamy kolejne zamówienie. W końcu Przemek zobaczy coś innego niż ta piękna ikona Rzeszowa. Ponieważ teraz pojedziemy do Sapori i Napori, staną na Grabskiego. Idealne zamówienie. Patrz, ile tu jest ogólnie ludzi. Tu wypadek, dość mocny chyba. Oj, patrz, i już jest czerwone.
No tak, i na następnych już musimy czekać.
Tak, i widziałeś, jak ludzie tu biegli? To jest dla mnie fenomen, że ludzie tutaj biegną dosłownie jak babcie po karpia w Lidlu na święta. Jeden do jeden, bo tutaj te światła chyba z dziesięć sekund mają zielone i od razu jest czerwone. No i ten skrócik do Sapori jest genialny. Naprawdę. Stop skrót. Dobra, no i Sapori di Napoli odebrane i teraz lecimy na Grabskiego. Ej, patrzcie, to jest życie. Droga rowerowa. Nie ma pieszych zbyt dużo. Znaczy tutaj nawet jakby byli, to nie przeszkadza. Naprawdę jest pięknie i tędy sobie ciśniemy na Grabskiego. Słuchajcie, będziemy teraz nagrywać kadry z drona. Takie wiecie, już dogranie do filmu. Oj, leci sobie D J I przede mną. Elegancko. Ale ja bym chciał mieć D J I też. Ech. Tunel.
Skręć ostro w prawo.
Ostro w prawo mówisz?
Następnie skręć w prawo.
No dobra, i słuchajcie, będziemy na żwirowni. Przemek się wycofa przed górką. Ja nie wiem, czy ja jestem takim dobrym góralem, że każdy przy mnie z górek rezygnuje.
Skręć w prawo.
Wczoraj Szymon G zrezygnował z objazdu, teraz Przemek rezygnuje. Albo ludzie są nieprzystosowani do podjazdu. Ja już chyba za dużo czasu na cyklośrodzie spędziłem, żeby mnie przerażały. Że te mapy Google są tak głupie, że mnie kierują, żebym jechał przez Kraczkowskiego i robił takie kółko bezsensowne? Co jest? Ej, jaki ładny blok w ogóle. Nie wiem, czy to do tego mamy dowieść, ale ul...
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Po lewej. No dobra, da się tu przejść? Pyk. A, no to jest to chyba. A to tu jeszcze nie byłem.
Ktoś żele zgubił. I to z Sisa, czyli drogie. <laughs> Dzień dobry, proszę bardzo, do widzenia. Dzisiaj mamy ostatnie zamówienie na tej zmianie. Jest to Pizza Hut Millennium Hall. Stamtąd pojedziemy na jakieś szo, szo coś tam, nieważne. To jest koło szpitala na Rycerskiej. Także no specjalnie dla Przemka pokazaliśmy możliwości systemu na pełnych obrotach. Autentycznie. Dawno już tak nie wydupczało, dawno nie było tak nielubianych przeze mnie zamówień. No powiem wam, że tylko jedyne fajne to było właśnie to z Sapori di Napoli na to Grabskiego. A reszta no to naprawdę no pięść się zaciska, powiem wam. Autentycznie. Już pomijam, że chłopaki siedzieli pod Galerią Rzeszów na pusto, nie? A my tutaj cały czas jeździmy. Nie mieliśmy nawet sekundy przerwy. W sensie to fajnie, bo Przemek mógł pokazać, jak to wygląda, jak jest ruch. Ale już dawno tak nie było, że aż taki ruch walnęło. Ale to chyba przez ten deszcz. W sensie już nie ma deszczu. Ja jestem w kurtce, bo mi jest zimno, bo mam buty przemoczone i skarpetki i bieliznę. Także... Ale no, tak jak mówię, no nie lubię tych spodni przeciwdeszczowych. No. Kurde. Ale te kałuże są straszne. No nic, w każdym razie ciśniemy do Pizzy Hut w Millennium Hall. Słuchajcie, dojeżdżamy już do Millennium. Także w końcu w tej lepszej galerii w Rzeszowie. To mi się podoba. Aczkolwiek to, gdzie z tym jedziemy, mi się nie podoba, ale niestety jest zamknięta Pizza Hut w Galerii Rzeszów permanentnie. Przejęli tam lokal Ukraińcy, są jakieś lwowskie krosanty, także... Ach. Witamy w Polsce w dwudziestym pierwszym wieku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim w sumie. To jest pizza? To jest pizza. Słuchajcie, Przemek, powiedz, co sądzisz o Rzeszowie.
Powiem ci, trochę tutaj poje pojeździłem razem z tobą i Rzeszów to jest bardzo ładne mia mia miasto.
No ładne.
Pozwiedzaliśmy tutaj trochę i myślę, że to jest miejsce, w którym mógłbym nawet mieszkać.
Aż tak?
No.
Byle nie koło Galerii Rzeszów. <laughs> Dobra. Albo byle nie na tym osiedlu takim, wiesz.
No tak.
Ale tutaj na przykład w centrum jak najbardziej zapraszam, zachęcam. Myślę, że zrobiłem Przemkowi lepszą reklamę Rzeszowa niż prezydent miasta zrobił przez ostatnie dwa lata swoich rządów, czy tam rok.
No tak.
Słynny Gay Bridge. <laughs> No widzisz, no że nie, no Rzeszów jest ładny w sumie, no. Znaczy ta okolica, właśnie chciałem za wszelką cenę, żeby jakieś zamówienie tu dostać, bo to ci chciałem pokazać.
Bardzo ładnie. No.
Bo tam, z tamtej strony no taki szary i ponury, nie?
Tak.
A tutaj jest naprawdę ładnie. Sorry.
Rzeszów jest mocno zaparkowany?
Jest, jak szlak. Rzeszów jest patologicznie zakorkowany rano i o piętnastej.
Okej.
Naprawdę, jak byłem w Krakowie, to są mniejsze korki.
Okay.
Ja nienawidzę, jak ktoś mi włazi na tą drogę rowerową. Urwałbym ręce i nogi. Przemek ma już dość górek, ja to widzę. Dawaj Przemek, opaj, opaj. Czemu każdy ma ze mną dość górek? Już jesteśmy prawie na miejscu, słuchajcie. Prawie. Ogólnie już skończyłem zmianę teoretycznie szesnaście minut temu. Ale jeszcze dowozimy. Dzień dobry.
Dobry?
Pizza i napój. Do widzenia. Także słuchajcie, zakończyliśmy zmianę pokazową, że tak powiem, z Przemkiem. I dzisiaj generalnie zrobiliśmy sześć zamówień wspólnie, a przy tym trzydzieści trzy i pół kilometra aktualnie. Z powrotem do domu będzie jakieś trzydzieści siedem, może nawet trzydzieści osiem. Także konkretnie, no ale dzisiaj wydupczało niemiłosiernie. Zresztą klasycznie, no Przemek zobaczył uroki pracy, prawdziwe galerie i te sprawy. Także tak to wygląda. No i co, ja wam dziękuję serdecznie za oglądnięcie tego filmiku. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę i suba. Możecie też wpaść na Tipply i możecie również wpaść na kanał do Przemka.
Dzięki wielkie.
Link macie w opisie. Siemanko.